Jak wykonać dekorację Capadecor ArteLasur na dużej powierzchni? Często jest tak, że klient oczekuje estetycznej, a zarazem wytrzymałej dekoracji na dużych powierzchniach. Naszym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest lazura ścienna Capadecor ArteLasur, którą aplikuje się za pomocą wałka. Taki sposób wykonania nie tylko znacznie ułatwia pracę, ale daje również więcej czasu na swobodne operowanie materiałem. Na odpowiednio przygotowane podłoże nanieś farbę podkładową Caparol Samtgrund w kolorze adekwatnym do wybranego odcienia dekoracji. Caparol Samtgrund tworzy gładką, przyczepną powłokę, a dodatkowo jest hydrofobowy, co wydłuża czas obróbki ostatecznego materiału. Pozostaw powierzchnię do wyschnięcia, a do wykonania kolejnej warstwy przejdź następnego dnia. Pamiętaj, aby zawsze przed rozpoczęciem pracy wymieszać materiał. Zaaplikuj jedną warstwę lazury Capadecor ArteLasur przy użyciu wałka. Jest to rozwiązanie rekomendowane, jeśli mamy do wykonania dużą powierzchnię. Nanieś produkt na ścianę, a po kilku minutach, w zależności od panujących warunków, za pomocą szerokiego pędzla lub szczotki wymodeluj materiał do uzyskania pożądanego efektu prezentacji białych płatków. Rozprowadzaj silikonowe cząsteczki po powierzchni. Na końcu wygładź strukturę pacą wenecką w celu ujednolicenia i stworzenia bardziej wyrazistej powierzchni. Silikonowe płatki odsłonią się i zrobi się kontrastowo. Gotowe. Dekorację możesz dodatkowo zabezpieczyć lakierem Vario Finish o powłoce matowej lub półmatowej. Taki efekt dekoracyjny będzie dobrze prezentował się na przykład na jednej ścianie pokoju dziennego. Z pewnością doda pomieszczeniu charakteru i oryginalności. Lazura jest dostępna w ponad trzystu pięćdziesięciu kolorach według kolekcji kolorystycznej Caparol trzy D System Plus. Caparol ArteLasur daje możliwość swobodnego łączenia kolorów, dzięki czemu uzyskasz harmonijne przejścia kolorystyczne oraz różnorodne efekty barwne. Jesteś wykonawcą i chcesz się nauczyć technik dekoracyjnych? Zapisz się na szkolenie z ekspertami Caparol.